Włożyłeś koronę, to wiedz, że tam wbiję i ją zabiorę. Nie patrzę, mówiąc nie mogę. Tu jeśli idziesz, to idziesz po swoje. Przestań powtarzać, że to już koniec. Mówisz tak tylko, by znów być na bombie. Świeci się Izar, wyznacza drogę. Gdybym znów zbłądził, nie płacz po mnie. Siedzę z bratem porobiony koksem, nie płacz po mnie. Pliki nie były istotne, tylko ilość wspomnień. Dzwonisz po temat, wiesz, dostaniesz dobrze. Się tym porobi, zadzwonisz ponownie. To mądre ruchy, nie życie na popis. Obciąłem bloki, smart watching. W organizmie toksyny, bledki tańczą piruety. Duże torby, buchy, tabletki i grudy skuty. Rozmawiam o śmierci, żyję wśród niepoprawnych ludzi. Nie boję się bram, piekieł ciągnie do zła jak do wody. W organizmie toksyny, bledki tańczą piruety. Duże torby, buchy, tabletki i grudy skuty. Rozmawiam o śmierci, żyję wśród niepoprawnych ludzi. Nie boję się bram, piekieł ciągnie do zła jak do wody. Pamiętam ten dzień, jakby to było wczoraj. Braciak mi się powiesił, świat przestał mi się podobać. Nienawidzę, gdy oceniasz innych, małolat to cię kusi. Chciałbyś mnie udusić, zabrać słowa. Rzucam wersy do bitu, słuchasz typa po odwyku. Coś pierdolą o mnie, a ja nie kojarzę typów. Myślałeś, że skończę, wtedy zrobiłem postęp. Boli cię, że tworzę, wolałbyś, żebym poległ. Ja pierdolę. W organizmie toksyny, bledki tańczą piruety. Duże torby, buchy, tabletki i grudy skuty. Rozmawiam o śmierci, żyję wśród niepoprawnych ludzi. Nie boję się bram, piekieł ciągnie do zła jak do wody. W organizmie toksyny, bledki tańczą piruety. Duże torby, buchy, tabletki i grudy skuty. Rozmawiam o śmierci, żyję wśród niepoprawnych ludzi. Nie boję się bram, piekieł ciągnie do zła jak do wody.